Niech się dzieje na wiki, producenci i DJ-e. Na wiki, producenci i DJ-e. Niech się dzieje, niech się dzieje. Niech się dzieje. Dobre jointy i dobre jedzenie. Niech się dzieje, niech się dzieje. Przemieszczam się przez tą przestrzeń. Nie wiesz, po co tutaj ja przyszedłem. Ja już wiem, żeby uraczyć cię wersem. A poza tym, no to patrzę na ciebie z kompleksem. Ale nie moim. Skąd on jest, musisz sobie uzmysłowić. To nie jest moja wola, żeby cię tu bronić, ale moja droga tak. Wyszło to, że jestem już tu. No i świecę, no i wciąż mam w sobie dużo kunsztu. A poza tym to możesz mnie gdzieś wyrzucić. Będę świetny, nawet jeśli chcesz mnie odrzucić. Nawet jeśli chcesz, żebym nie istniał, ja wciąż będę błyszczał. I wiem, co to jest precyzja i jaka ma misja. A poza tym, no to talent i charyzma. Musisz mi to przyznać, nie? Nie? A poza tym czuję to tchnie, nie? Nie? A poza tym jeszcze wymykam cię schematom? Robię to, co chcę. Z mamą, z tatą. Wiesz, wiesz? Jak to jest możliwe, nie wiesz? Ja tu lecę non stop. Niemożliwe nie istnieje. A poza tym jeszcze mam taki guzik magiczny i wciskam go i weźmy. Teraz się znajdźmy. W innym stanie, w innym świecie, gdzie on tak może lecieć. Może to robić tak długo i... Tak się przygląda tej kobiecie, ona podnosi brwi zachwytu. Uuu, to mocniejsze niż spirytus. Ma moc. Ten gość ma moc, ten gość ma to coś. I on leci cały czas i to jest szok. Jeśli tylko byś tu chciała, nie będę zaczynał gadać, mama mała. Chyba mama cię za mało przytulała i wiem, jak to zrobić, jak to obrócić na moją korzyść. Ale nie będę tego używał, no to wtedy chyba wolałbym twoje serce tak po prostu zdobyć. Świadomie, gamonie, ja was tutaj nie dogonię, bo się w ogóle nie ścigam. To jest inna liga, którą sam sobie stworzyłem. Mogę tutaj latać, mogę grać w piłę i grać w rugby. Mogę się z wami drażnić i być poważny, ale tak naprawdę wolę luz, wolę high, wolę blues, wolę styl jazzowy. Lecę tutaj non-stop, to są moje podroby, które wam sprzedaję. Widzisz, jakie to prawdziwe, zobacz, zajrzyj, co tu mam. I nie na siłę wcale. Tylko po prostu z miłości. Zobacz, co w sobie mam. Skóra, flaki, no i kości. Skóra, flaki, no i kości. Patryk znowu rymem was tu gości.
Ile jeszcze masz tych mocy? Bo przemieszczam się przez przestrzeń i robię to w tym świetle. Bo przemieszczam się przez przestrzeń. Zawsze robię to w świetle, zawsze robię to świetnie, zawsze robię to, kiedy mam przy sobie panienkę. Takie nowe wersy wiem, że będą świetlne. Tata świetne.